Nie, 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 nie.
Z tamtej strony mi się drzwi nie otwierają.
Panowie! Panowie! Policjantem się bywa, człowiekiem się jest! Zrozumcie to! Na L cztery idźcie! Policjantem się bywa, człowiekiem się jest do końca życia! Na L cztery! Łobuzy!
Zapraszam do mnie. Zapraszam do mnie.
Przed chwilą dostałem od y, pana policjanta informację, że jeden pan y, ma flagę dotyczącą ludobójstwa na Wołyniu e, i chcą wylegitymować e, tutaj tego pana, e, więc wszyscy krzyknijmy.
Niech się do mnie zgłosi.
Tak, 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 więc...
Pamiętamy. Z tym, z tym y, transparentem, z tą flagą wołyńską tutaj bardzo proszę, a policjantów, nie wiem czy polskich, czy ukraińskich, którzy by chcieli legitymować, zapraszam do mnie. Zapraszam do mnie z własnymi legitymacjami. Proszę się nam wylegitymować, kim wy właściwie jesteście. Wywołaj profesora, jak najszybciej.
Wołyń, Wołyń, pamiętamy!
Ale nie miał odwagi do nas wejść, tylko przyjął nas w przedsionku. No, nawet nie on, tylko panie od niego. Ja się pytam, co jest ważniejszego w tym momencie niż losy polskiego rolnictwa? Dlaczego nie wyszedł do nas premier? Co to jest? Tak się traktuje rolnika? Tak się traktuje kilkadziesiąt tysięcy osób, które zgromadziły się pod tym budynkiem? Musimy pokazać jasno, co o tym sądzimy. Musimy pokazać jasno, że my się nie cofniemy i w ten sposób nas nie weźmie. Nie będzie nas premier ignorował i nikt z rządu.
Słuchajcie Państwo, prosiłbym.
Dojechała druga armatka z drugiej strony.
Ładnie traktują rolników.
Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę Państwa, wjazd do Warszawy. Tak się prezentuje. Czyżby, czyżby nasza kochana policja była przygotowana na strajk rolników? Przejdę jeszcze kawałeczek, pokażę, jak to wygląda. Ja już w drodze do Warszawy na strajk rolników i jeszcze raz przypominam, że relacja na żywo tylko dla wspierających. Zapraszam do wykupowania subskrypcji na kanale YouTube. Subskrypcja od czternastu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Pozdrawiam! Do zobaczenia w Warszawie.
Bardzo cieszę się, że pan stąd, z tej bezpiecznej odległości obserwował, w jaki sposób rolnicy strajkują w naszym wspólnym interesie, dbając o to, żebyśmy mieli bezpieczeństwo żywieniowe w Polsce. Ale w miejscu, w którym akurat ja stałem, było całkowicie spokojnie. Stałem pomiędzy policją a pokojowo protestującymi rolnikami, którzy po prostu stali w miejscu i przyglądali się sytuacji. I nagle policja uderzyła w nas gazem i po prostu w nas wbiegła. Nie była w żaden sposób prowokowana, po prostu staliśmy sobie w miejscu. Przypomina mi to najgorsze czasy poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej, kiedy policyjni prowokatorzy rozbijali Marsz Niepodległości, bili niewinnych ludzi. Jeżeli tak ma wyglądać praworządność, tak ma wyglądać uśmiechnięta Polska, jak wy tak zaczynacie, to nie chcę wiedzieć, co tu się będzie działo za kilka lat. Mam dosyć uśmiechniętej Polski. Wolę już, żeby parlamentarzyści płakali nad konstytucją, niż od gazu pieprzowego psikniętego im prosto w oczy.
Tę wolność, której bronić, aż do śmierci przysięgamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy.